Hej wszyscy, witajcie w części trzydziestej szóstej. W poprzedniej części, chociaż nie, nie nagrywałem tego do końca, bo trochę przy tym posiedziałem jednak, e, zrobiliśmy wszystkie trzy challenge już na S K. Jak widzicie, dwa A, dwa B i dwa C. I otrzymaliśmy złote monety, srebrne monety, monety. Wszystkie powkładałem już do tej maszyny. <clears throat> I co najważniejsze, zdobyłem chyba jeden z najlepszych tych chantów. Gdzie ty jesteś? A. Czy jak to się nazywa? No te medaliony, które się wtyka do walizki. Znaczy przywiesza do walizki. Chanty nie. Jak to się kurde nazywa? Zaraz wam powiem. Charm, charms, chanty. No, czyli uroki, charmsy. I zdobyliśmy Ashley. A to jest jeden z najlepszych uroków w całej grze, mi się wydaje. Bo daje nam pięćdziesiąt procent więcej odnawiania życia od zielonych roślinek. Czy mi się wydaje, że nawet, nawet, że nawet jedna zielona roślinka można nam odnowić całe życie. Chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. Coś miałem jeszcze zrobić. <clears throat> Coś miałem jeszcze zrobić. Nie wiem, czy zamontować to, czy że więcej będę miał do shotguna naboi, jak będę je produkował, czy do boltguna. Dobra, pozostajemy przy boltgunie. Dobra, mamy wszystko wyekwipowane. Możemy wreszcie iść do tego... Gdzie możemy iść? Do ballroom. Jeszcze chciałem coś tuningować, ale na razie szkoda mi pieniędzy, więc zobaczymy, jak sobie poradzimy bez tego, bez tuningu. Jeżeli będzie dupa, to wtedy wrócimy i coś tuningujemy. Dobra, wkładamy głowę.
Hey, it fits.
Teraz kurczę, w jakiej, w jakiej kolejności to powinno być? Być. Bić, być. Ale nie dają mi możliwości wyboru, więc chyba wszystko dobrze wkładam. I martwi mnie jedynie, jedynie to, że nie mam czant. Co jest?
The stairs!
O, o. No to jesteśmy w dupie. Czy będę nią sterował? Kurde, jak Ashley będziemy chodzić chyba teraz. Ona chyba nie ma za bardzo broni.
I won't run.
Wait for me, Leon.
No jak dla mnie to powinnaś uciekać. Dobra, uratuj Leona. Ależ to kuźwa jasno. Gdzie ja tam? No mam jakąś mapę w ogóle? Są skarby, ale one są piętro wyżej, więc... O matkę, jak ona ma powolne ruchy. Myślałem, że Le Leon słabo biega, ale ona... Boże.
Find a light.
Dobra, masz na to rękę. The fuck? Wow. Mogę coś otworzyć, jakąś szafkę czy coś? Matko, jak ona powoli chodzi. A biega się nią dziwnie. Nie chcę niczego przegapić. W oryginale było tak, że to, co znalazłem jako ona, to potem to wszystko przekazywała Leonowi. To pewnie też tak będzie, znając życie. Psinia. Baran i jelonek. Y.
Don't scare me like that.
O! Szczur. Mm, do naszej misji chyba pobocznej. Do merchanta. Chyba. Tu nic nie mogę podnieść? Kuźwa się wystraszyłem. A to ona czasem nie rzucała tymi płomieniami niebieskimi? W tych rycerzy wcześniej?
Is that a clock?
Clock. Czekaj, gdzie, gdzie mam w ogóle iść? A, muszę iść tu. Ale pewnie czegoś nie mam, znając życie.
The handsmith.
Aha. Muszę jakąś godzinę ustawić czy coś. Ty, no nie wiem, jak tutaj będę walczył z tymi przeciwnikami. Słabo to widzę. Save point, super. A to gdzieś skarb. Co to kuźwa za labirynt? O, nie mówcie, że będzie skradanko. Skradanko. Skradanie. Bocian. Nie, to nie bocian. Coś jakby pelikan. Co się kuźwa dzieje? Tu coś można włożyć, jakiś klu kluczyk.
Jezu, jak ona chodzi powoli, no nie mogę tego przeżyć po prostu. Dobra, na końcu w prawo czy coś. Shop, pancernik, ludzie. Chcę wszystkie skarby pozdobywać, bo te pieniądze kluczową rzeczą. Dobra, to jakiś skarb mamy chyba. Hell yeah. Nie mówcie, że na klucz. Fuck. No i dupa. A on jeszcze wyżej jest. Kurde. Pewnie jakiś klucz zdobędę, on będzie mega potrzebny do otwierania wind, skrzynek, skrzynek właśnie. Innych pierdół. To ja to mogę tu postawić, to pewnie coś się otworzy.
Dead end.
Hmm. Nie. Co to robi?
A hidden staircase? It must lead to a secret room or something.
Nie, co ty? Ty przebiegła trzy kroki, już wzdycha. Tu coś trzeba włożyć. Kuźwa. A, tu kostkę można włożyć. Klucze. Bunch of keys.
Please.
Co to? Kuźwa, ktoś łazi chyba na dole już. Czekaj. A, bo to jest klucz, znaczy skarb, który mogę Le Leonem otworzyć? Kurde, rycerze chyba. Czy dobrze słyszę? Dobra, muszę zdobyć ten skarb. Lewo i prawo. I prosto. No pewnie. No idź, idź. A co tego będzie? Czekaj. A, bo to jest zamknięte, dobra. No idź w cholerę.
It, it stopped?
To go zatrzymuje. Yy. Ma oko trochę jak Birkin. Z dwójki. Czekaj, czekaj, czekaj. Uff. Uff. Dobra, mamy skarb. Co, nie działa? Jeszcze muszę wybierać, który? Bez jaj. Elegant Perfume Battle. Dobra, teraz dwa razy w lewo i do drzwi. Gdzie ten ciul? On jest tam, to my idziemy tu. Yy, jeszcze jest jeden. Nie, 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 nie. Oczywiście. Oczywiście, Marcin ma kuźwa zawsze szczęście. Bez jaj, że na ostatni dopiero trafię. Idź, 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 idź. Stój, poczwaro. To się nie zamyka. Uff. Nie. Pierdzielenie. Dzięki Bogu, że to ich unieruchamia. To światło z lampy. <gasps> Maszyna.
Leon?
Are you okay?
Hang on. I'll figure something out.
Map update. Tutaj też można kostkę włożyć. <gasps> Ile tu jest skarbów? Gdzie te wszystkie skarby? Skarbie. Uuu. Skrzydła, skrzydła, skrzydła są. To? Teraz kurde trafiam za pierwszym razem. Sapphire. Sapphire. No tu jeszcze jeden skarb powinien być. Jakaś notatka. siedem dwanaście. Clock. Siódma dwanaście? No to jeszcze jeden skarb powinien być. Na lewo. A tu. Nie, dupa.
A, bo to jest ten... Dobra. La, la, Leonidasa. O, mogę zapisywać, zapisać jako Ashley. A, siódma dwanaście. No i? No. Co tam było napisane? siedem dwanaście. Czy dwunasta siedem? Hmm. siedem dwanaście. siódma dwanaście, nie wiem, o co chodzi. Nie czaję. Hmm. Tam się wrócę, to dupa, dupa będzie. Tu jest ten zegarek, tutaj jest to. Tu, tu, tu co jest? Nie.
What's this slot for?
Dobra, z tym się pobawimy w następnej części. Ale to, pff, nie wiem, bez sensu. Na, na notatce piszę siódma dwanaście. Znaczy siedem dwanaście.
Gotta get this open somehow.
Dobra, sejwujemy. I jak zwykle dziękuję za oglądanie, tym razem części trzydziestej szóstej. W trzydziestej siódmej otwieramy zegarek i ratujemy Leonidasa. Mam nadzieję. Dziękuję jeszcze raz i na razie.